Poznajcie Dominisia. Dominiś chciał zostać streamerem. Streamował LOL, ale nikt nie przyszedł.
Nikt nie przyszedł.
Smutny Dominiś wpadł na świetny, genialny, pomysłowy pomysł. Odpalił Need for Speeda, ale wydupcył się na pierwszym zakręcie. Doznał amnezji, co sprawiło, że zaczął mówić w języku chińskim. Rzekł. Miał więcej ludzi, bo w Chinach jest więcej ludzi. Zainwestował w sprzęt od najlepszej chińskiej firmy Psztyknij tu. Poszedł spać, miał koszmarny sen, pełen koszmarów. Doznał amnezji, zapomniał chińskiego. Na swoje nieszczęście zaczął mówić po polsku. Po widzach została mu tylko klawiatura.
Okienko.
Nie załamał się, ruszył przed siebie niczym człowiek. Po chodniku. Kolega powiedział mu.
Dominiś, posłuchaj, musisz robić dymy.
Tak zrobił. Udusił się, ale na chwilę, bo się ocknął i stwierdził, że nie tędy droga.
Nie tędy droga.
Droga do wanny okazała się niezwykle inspirująca. Stwierdził, że zrobi streama z wanny. Miał prawie bardzo dużo ludzi, ale przypomniało mu się, że ma uczulenie na wodę. I tak właśnie Dominiś spełnił swoje marzenie. Ta przepiękna historia zasługuje na rozgłos. Streamujcie, szanujcie, kochajcie.